Dzień dobry Państwu, z tej strony Wojciech Jakóbik Witamy w kolejnym spięciu biznes alert kropka p l, w którym dzisiaj przyjrzymy się ropie rosyjskiej, która dociera do Polski, nie w takiej ilości jak do niedawna, ale dociera.
I Mariusz Marszałkowski.
Czy to dobrze, czy to źle i dlaczego mówi o niej niemiecki minister spraw zagranicznych. Zapraszamy. Zapraszamy na spięcie biznes alert kropka p l. Energetyka to dziedzina, w której nie brakuje spięć. Spięcie biznes alert kropka p l to program publicystyczny przygotowany przez naszą redakcję. To fuzja najważniejszych faktów i różnorodnych opinii na tematy istotne z punktu widzenia sektora energetycznego. Energia elektryczna i gaz, atom i O Z E, wszystkie te zagadnienia mieszamy niczym miks energetyczny dogłębnie i z komentarzem na koniec każdego tygodnia. Zacznijmy może od wypowiedzi ministra spraw zagranicznych Heiko Maasa, oczywiście ministra spraw zagranicznych Niemiec, który w dyskusji o Nord Stream dwa nagle zaczął mówić o ropie i to prawdopodobnie tej, która z Rosji dociera do Polski. Otóż pan minister spraw zagranicznych Niemiec Heiko Maas komentował współpracę przy projekcie Nord Stream dwa. Niemcy bronią tego projektu. Jego zdaniem słusznie, ponieważ jest to jeden z mostów łączących Niemcy, Rosję, Zachód i Rosję, żeby ta Rosja nie wpadła w objęcia Chin, żeby jeszcze były jakieś pola czy też kanały komunikacyjne z Rosją, no bo jak zaprzestaniemy w ogóle komunikacji z Rosją, no to będzie jeszcze gorzej niż jest.
Mhm.
No i ja bym powiedział, że idea takiego cywilizowania Rosji poprzez różne projekty gospodarcze jak Nord Stream dwa umarła na Krymie w dwa tysiące czternastym roku. Nie wiem, jakie jest twoje zdanie.
No tak, zdecydowanie. To znaczy ja w ogóle podchodząc do tego tematu sprowadzania ropy, czy to, co powiedziałeś odnośnie Niemiec i podejścia niemieckiego, które polega na tym, że zresztą to nie tylko niemieckie, bo ostatnio też kanclerz Austrii to samo powiedział. O Dokładnie, tak.
Austrii też broniącej Nord Streamu drugiego.
I jakby korem tej narracji jest utrzymywanie relacji czy kanałów dyskusji z Rosją. I zawsze pojawia się ten przykład, że w czasach sowieckich, Związku Sowieckiego, istnienia Związku Sowieckiego, zimnej wojny, energetyka stanowiła pomost pomiędzy Zachodem a Wschodem. No, rzeczywiście tak było, bo faktycznie relacje biznesowe pomiędzy R F N a Związkiem Sowieckim utrzymywały się w głównej mierze właśnie na energetyce. Na ropociągu Przyjaźń, na, na gazociągu Braterstwo, który zresztą już wtedy omijał Polskę, jak się zobaczy budowę gazociągu Braterstwo, który szedł tak przez socy- Ukraińską Socjalistyczną tak, Republikę Czechosłowacji i wchodził na teren N R D ówczesnej.
Tak, przez Słowację. Czechosłowację.
Także ta współpraca faktycznie była od jeszcze w właśnie głębokich czasów Związku Sowieckiego. Tylko pytanie, czy ona była jakby słuszna z perspektywy, ja myślę, że patrząc na historię tych, tych relacji, to te petrodolary, które płynęły do Związku Sowieckiego z R F N, z, z właśnie państw zachodniej Europy, które płaciły Związkowi Sowieckiemu za dostawę surowców, utrzymały Związek Sowiecki przy życiu i, dla, i dlatego on upadł dopiero w, w, w latach dziewięćdziesiątych, a nie upadł w latach siedemdziesiątych.
Jednak miał te petrodolary, miał z czego opłacać różne pomysły, jak y, choćby wyścig w kosmosie.
Dokładnie, miał... Oczywiście. Oczywiście, że tak. I teraz jeżeli mówimy o, o, o teraz, przekładamy to z perspektywy niemieckiej, faktycznie to ma sens, tak? Że oni zarabiali na tanich surowcach już wtedy, bo Związek Sowiecki nie miał gdzie ich, ich sprzedawać, a potrzebował pieniędzy. I to samo mamy dzisiaj. Rosja tak samo potrzebuje petrodolarów, tak samo chce sprzedawać swoje surowce, a Niemcy chcą mieć tanie surowce i, i po prostu wytwarzać na tym swoim P K B.
I święty spokój.
Tak, no ale pytanie, czy to przypadkiem nie jest podobna logika jak w czasach sowieckich właśnie, kiedy petrodolary zachodnie finansowały Związek Sowiecki, a teraz petrodolary niemieckie czy euro, teraz mamy euro, czy euro finansuje Rosję? No na pewno. Znaczy to, to, to tu trzeba zrozumieć jakby filozofię niemiecką, i, a z drugiej strony się z nią nie zgadzać, bo dla nas te petrodolary utrzymujące Związek Sowiecki nam wydłużyły komunizm w Polsce.
I na to, no właśnie, a na pewno zwrócą na to uwagę zieloni niemieccy. Nie wszyscy Niemcy się zgadzają z poglądami Heiko Maasa. W obronie honoru Niemiec występują zieloni, którzy pewnie nie zgodzą się z Polską w wielu innych sprawach, na przykład w sprawie projektu jądrowego, który krytykują, ale akurat w sprawie Nord Stream dwa patrzą podobnie i mówią, że Niemcy, angażując się w projekty jak Nord Stream dwa, wysyłają właśnie petrodolary do Rosji, fundując reżim Putina, który potem zamyka na przykład Aleksieja Nawalnego.
Mhm. Mhm.
Jest to temat bardzo ważny dla opinii publicznej w Niemczech, która jest wrażliwa na łamanie praw człowieka.
Mhm.
Nie rozstrzygniemy tej dyskusji, na pewno ona się będzie toczyć, ale Heiko Maas poruszył w swej przemowie w Bundestagu, do której cały czas się odnosimy, też wątek importu ropy rosyjskiej. No bo faktycznie jest tak, że Europa sprowadza nie tylko gaz z Rosji, ale także ropę.
Mhm.
I faktycznie jest tak, że nie tylko Niemcy, ale także kraje, które krytykują Niemcy za Nord Stream dwa. Heiko Maas powiedział, że przecież jest tak, że ci sami krytycy Nord Stream dwa zwiększają import ropy. Nie powiedział, o kogo mu konkretnie chodzi, ale patrząc na dane z zeszłego roku, można podejrzewać, że sprawdził sobie dane Narodowego Banku Polskiego, który pokazał, że na przykład Polska zwiększyła przejściowo import ropy rosyjskiej. Więc spójrzmy razem na te dane, Mariusz, co z nich wynika?
Tak, faktycznie w drugim kwartale dwa tysiące dwudziestego roku doszło do zwiększenia dostaw ropy rosyjskiej na, do Polski. To nie były jakieś wielkie ilości, patrząc na, na, na globalną skalę, no bo też trzeba pamiętać, że to był czas, kiedy cena ropy była bardzo niska, więc opłacało się ją firmom kupować, żeby po prostu ją magazynować i potem ewentualnie sprzedać czy przerabiać, kiedy czas będzie taki jak dzisiaj, czyli mamy ropę pod, pod sześćdziesiąt dolarów za baryłkę. Czyli faktycznie to był czynnik ekonomiczny, który wpłynął na zwiększenie zakupów ropy w Rosji. Drugim elementem było to, że Arabia Saudyjska dosyć szybko wprowadziła elementy bilansujące rynek, czyli po prostu zaczęła mniej tej ropy dostarczać na rynek, ograniczyła też klientów, no bo trzeba pamiętać, że to, co ma dla, dla, dla Arabii Saudyjskiej podstawowym rynkiem jest jednak Azja i to tam kierują się większość wolumenów arabskiej ropy.
A trzeba, trzeba tylko zaznaczyć na marginesie, że Arabia Saudyjska zdecydowała się w ramach porozumienia naftowego OPEC plus, które ma właśnie podnosić cenę ropy, samodzielnie zmniejszyć produkcję u siebie o milion baryłek.
Mhm.
Tylko u siebie.
Tak, to, tak, to
No więc musiała ciąć sprzedaż klientom, żeby wywiązać się z tego porozumienia, no ale zwróciło jej się to w wyższej cenie ropy, bo tak jak mówisz, ropa już kosztuje sześćdziesiąt dolarów, a ostatnio około tyle kosztowała przed pandemią koronawirusa.
dokładnie. Mhm. Przed pandemią. Tak, tak, tak.
Hmm? Ale wróćmy właśnie do tego wątku importu ropy przez kraje takie jak Polska.
Także
To źle?
tak, no to znaczy
Heiko Maas ma rację?
ropa rosyjska, jeżeli popatrzymy w naszym przykładzie, no, na terenie Polski znajdują się dwie duże rafinerie, w Płocku i w Gdańsku. Te rafinerie jakby z racji, szczególnie ta płocka, z racji jakby historii, kiedy była budowana, kiedy powstawała, istotnym było jakby umiejscowienie jej jak najbliżej źródła surowca, czyli ona powstała w Płocku niedaleko biegnącego ropociągu Przyjaźń. Skąd mogła pobierać tani surowiec rosyjski, wtedy jeszcze sowiecki, znaczy no rosyjski, no bo wydobywany w Rosji, <laughs> nie na Ukrainie na przykład.
Ale przez Sowietów.
Tak, przez Sowietów. I, i faktycznie ta, ta rafineria, jakby jej głównym takim przedmiotem działalności było przerabianie ropy rosyjskiej. Teraz, owszem, poprzez ropociąg pomorski, czyli ten ropociąg, który biegnie z Płocka do, do, do Gdańska, do naftoportu, mo- może ta rafineria bez problemów sprowadzać surowiec z dowolnych kierunków i to też się dzieje, bo w dwa tysiące osiemnastym roku trzydzieści procent czy ponad trzydzieści procent ropy przerabianej w Płocku była już ropą nierosyjską, czyli była...
Ale nie może być sto procent ropy nierosyjskiej.
Po pierwsze, po pierwsze kwestia jest tego, że ropa rosyjska faktycznie ma właściwości takie, jeżeli chodzi o przerób, który nadaje się do, do, do tych cięższych frakcji, czyli na przykład do oleju opałowego czy oleju napędowego, którego u nas brakuje.
Irańska też by się nadała, ale akurat nie najlepszy jest moment na zakupy z Iranu.
No politycznie tak, politycznie, politycznie jest trudny, więc chodzi o też zasiarczenie tej ropy, czyli, czyli jej kwasowość i, i, i słodkość.
<laughs>
To już w ogóle możemy na, na jakiś nowy...
Zawsze się zastanawiam, czy ci eksperci próbują tej ropy i mówią, że jest gorzka, słodka, kwaśna.
Nie, nie, raczej, raczej nie próbują, no chyba że ktoś bardzo by chciał.
Może są takie przypadki.
Może tak.
A potem ropa zanieczyszczona płynie z Rosji, bo ktoś tam, nie wiem, coś zanieczyści, jak wypluje.
Dokładnie, ktoś spróbował. Natomiast jeszcze drugim elementem istotnym poza tą logistyką dostaw surowca do rafinerii jest to, że no jest coś takiego jak dyferencjał, czyli cena, ropa naftowa jest ustalana cena według benchmarku Brent, czyli tego, tej ropy wydobywanej w, na Morzu Północnym, bo nie tylko Norwegia, ale też Wielka Brytania, Holandia. Natomiast ropa Urals, która jest jakby mierzona czy, czy, czy handlowana też na, w, w Rotterdamie na A R A, jest z nią skorelowana, czyli ten dyferencjał to jest różnica. Urals z reguły jest tańszy od Brent, natomiast wartości, właściwości ma bardzo, bardzo podobne. Więc polskie rafinerie, przerabiając ropę rosyjską, sprowadzając głównie ropę rosyjską, a sprzedając swój, swój produkt nawet gdzieś na zachodzie, mają tą, tą przewagę tego dolara, dwóch, w zależności od czasu, czy trzech.
I tak jak Białorusini.
Z Białorusią jest inaczej, bo Białoruś jeszcze poza tym, że faktycznie też korzysta na dyferencjale, to jeszcze drugim ważniejszym aspektem w perspektywie białoruskiej przerobu ropy jest to, że Białoruś pozyskuje ropę bez cła, czyli Orlen czy, czy Lotos.
Taryfa ulgowa.
Tak, Lotos, kiedy kupuje ropę rosyjską, musi w tej cenie uwzględnić to, że będzie musiał zapłacić cło, które trafia bezpośrednio do budżetu rosyjskiego, natomiast Białoruś z tego cła jest zwolniona, więc tu jest trochę, to, w tym jest nieco różnica.
Okej, ale Heiko Maas, nasz kochany minister spraw zagranicznych Niemiec, powie nam, że e, <laughs> tak sobie żartuję, bo mnie denerwuje za ten Nord Stream drugi oczywiście, ale on będzie mówił, że no dobrze, no to Polacy zwiększają te zakupy ropy rosyjskiej, bo im się opłaca, a Niemcy chcą zwiększyć zakupy e, ropy, nie, gazu, gazu przez Nord Stream dwa, bo też im się opłaca.
Czy kochany to... <laughs>
No ale mają przecież dostawy przez Ukrainę, można im odpowiedzieć, mogą od jutra zwiększyć sobie dostawy właśnie tamtym szlakiem. No i toczy się ta dyskusja e, nieprzerwanie, wymieniamy się tutaj kuksańcami, kuksańcami.
Mhm.
Minister spraw zagranicznych mówi jedno, odpowiada mu e, niejako Mateusz Morawiecki, premier Rzeczpospolitej, który mówi, że Nord Stream dwa to problem ekonomiczny, problem polityczny, trzeba go przestać budować.
Mhm.
Nie zgadzają się tu panowie, nie będą się zgadzać dalej, ale wróćmy do ropy, bo w międzyczasie pojawiła się jeszcze jedna informacja, która świadczy o tym, że to nie jest taka sielanka, że Polacy kupują coraz więcej ropy, bo jednak nie podpisali nowych umów z Rosnieftem, jednym z dostawców rosyjskich, i tej umowy nie ma w przypadku Orlenu od początku lutego i Orlen nie odbiera ropy rosyjskiej.
Mhm. Mhm.
Od Rosnieftu.
Tak, nie odbiera od Rosnieftu. Rosnieft odpowiada oczywiście za większość dostaw ropy na, na rynek polski. Poza tym jest jeszcze Tatnieft, Basznieft, Surgutnieft, Gaz. Także jest tych kilka firm. No Łukoil jeszcze.
Są traderzy, którzy biorą ropę rosyjską i sprzedają.
Tak, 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 tak. Więc jakby Rosnieft faktycznie skończył z dniem trzydziestego pierwszego stycznia skończyła się długoterminowa umowa Orlenu właśnie z Rosnieftem na dostawę ropy, a wcześniej pod koniec grudnia ubiegłego roku taka umowa skończyła się Lotosowi. No, o ile Orlen informował ostatnio, że pracuje nad przedłużeniem, to znaczy podpisaniem nowej umowy, o tyle cisza jest, jeżeli chodzi o Lotos. W zasadzie nie mówi się o tym.
Zajęci fuzją.
Pewnie zajęci fuzją, fuzją albo mają inne elementy. Zresztą Lotos ma trochę inną strukturę, jest bliżej Naftoportu, więc może trochę inaczej korzystać. Natomiast co to oznacza dla, dla nas jako konsumentów? No bo to jest przecież chyba najważniejsze pytanie. No w zasadzie nic nie znaczy. <laughs> Po pierwsze, zapasy ropy są na tyle duże, czy możliwości składowania ropy w Polsce są na tyle duże, że jeżeli chodzi o dostawy, to nie ma zagrożenia dla, dla braku paliwa. To jest raz. Drugi element to jest, mamy dostawców spoza Rosji, Arabia Saudyjska, mamy Norwegię, Stany Zjednoczone, państwa afrykańskie, które, z których też kupujemy jakieś partie surowca. A trzeci element, no to co powiedzieliśmy na początku, Rosnieft nie jest jedyną firmą rosyjską, która dostarcza ropę, czyli z Rosnieftem faktycznie może nie być na razie przedłużona umowa, chociaż myślę, że się, prze, myślę, że się tak, do, do, dogadają się.
Jakoś się panowie porozumieją też. Daniel Obajtek, prezes P K N Orlen, mówił o zaawansowanych, intensywnych rozmowach na ten temat, więc pewnie czegoś się dowiemy niebawem na ten temat.
Tak. Tak, no te rozmowy na pewno są zaawansowane, bo pewnie są dwa elementy. Po pierwsze wysokość ceny tego surowca, za jaki chcemy ten, tą, tą ropę kupować, to jest pierwszy element. A drugi element to jest wielkość czy, czy wolumen tych dostaw i ewentualnie czas trwania takiego kontraktu.
Ile tego potrzebujemy, bo chcemy coraz więcej brać z innych kierunków, a do tego jeszcze można dorzucić przecież sporo zanieczyszczoną ropę.
Tak. No tak, to jest, to jest trochę taki...
Dalej nam nie oddali pieniędzy.
Dalej nie oddali pieniędzy i tak no, jest cisza, w, jeżeli chodzi o negocjacje, bo tu najpierw Kazachowie otrzymali rekompensaty, otrzymali rekompensaty Węgrzy, teraz pierwszą, pierwszą partię rekompensaty otrzymał Bielneftachim z Białorusi.
A my nie.
Total bodajże otrzymał, no w zasadzie został tylko Szwed Rosnieftu w Niemczech i I, i no i polskie rafinerie. No, przynajmniej, no myślę, że jakby dostały to, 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 tę rekompensatę, to szybko by, byśmy się dowiedzieli o tym.
Bo byłoby to kilka złotych do przodu na pewno.
No tak, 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 zdecydowanie w milionach kilka złotych.
Więc no nie jest, nie jest tak kolorowo w tych relacjach naftowych z Rosją. Warto wspomnieć o tym, że ropociąg pomorski ma być rozbudowany. Nie słyszymy dużo na temat tej inwestycji, bo ona się wydaje mało romantyczna, ale chodzi o to, żeby z większą intensywnością wymieniać ropę między obie, obydwoma rafineriami polskimi, między Płockiem a Gdańskiem i w międzyczasie, w tym samym momencie na przykład słać część ropy na północ i odbierać na południe jak najwięcej ropy nierosyjskiej.
Mhm. Mhm. Mhm.
Póki co mamy też ograniczenie infrastrukturalne, które nie pozwala maksymalizować ropy nierosyjskiej, no bo jest tak, że jak płynie ropa na północ w tym momencie z Płocka, to nie może płynąć na południe z Gdańska.
Mhm. Mhm.
Czyli trzeba tak układać harmonogram dostaw, żeby naraz nie płynęła ropa w dwóch kierunkach. Rozbudowa tego ropociągu ma sprawić, że będziemy sobie naraz słać w obu, no i zwiększy to możliwości dywersyfikacji, bo pomimo faktu, że dużo ropy będzie płynęło do naftoportu, na przykład rosyjskiej, żeby szła dalej gdzieś tam, to będzie można sobie na południe sprowadzić więcej ropy nierosyjskiej.
Tak. Mhm.
Może te wyniki Polaków się wtedy poprawią, no ale kto by o tym pamiętał, kiedy występuje przed Bundestagiem, jest ministrem spraw zagranicznych i musi bronić projektu, który coraz trudniej bronić wizerunkowo, bo jest po prostu już obciachem.
No tak, to jest mieszanie ropy z gazem w tym kontekście Nord Stream to jest jak mieszanie, tam się mówi o mieszaniu gruszek z jabłkami, czy, czy, czy jakoś tak, owocowy miks jest taki, <laughs> który, który, no, czy to jest absurdalne.
Tak, z Niemiec prosto.
Niemcy też sprowadzają duże ilości ropy z Rosji poprzez choćby ropociąg Przyjaźń, czy przez Rostock terminal.
Rosnieft ma udziały w tamtejszej rafinerii właśnie Szwed.
Rosnieft, dokładnie, Rosnieft ma rafi- udziały w rafinerii, więc to jest absurdalne połączenie ropy naftowej w, w przypadku Polski, która faktycznie sprowadza tę ropę z Rosji, ale ta ropa, jeżeli przestanie płynąć z Rosji, to jest w każdym momencie możliwość za, zamienienia jakby tego, tego elementu. Poza tym to w żaden sposób nie wpływa na, na geopolitykę regionalną. Znaczy to, że ropa płynie, to każdemu się o to opłaca, Rosjanie chcą sprzedawać, Polacy chcą przerabiać, Niemcy chcą przerabiać i tak dalej.
A Nord Stream dwa jest już całkiem inną bajką.
Natomiast gaz, gaz jest czysto, tak, jest czysto projektem politycznym wymierzonym konkretnie w dane państwo czy, czy grupę państw i, i tyle.
I tyle. Proszę Państwa, dzisiaj to też tyle. Będziemy oczywiście śledzić rozwój wypadków. Trzymamy kciuki za rozmowy z Rosjanami. Czas oddać pieniądze, kochani bracia Moskale.
Czas oddać.
Dokładnie. I czas zakończyć spięcie biznesalert kropka p l. Dziękujemy bardzo i zapraszamy za tydzień.